Siemanko, siemanko, ja jestem vertez, ze mną jest Mishimi tutaj.
Elo, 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 elo.
Ilu, ilu, Murder Mystery Double Up. Oczywiście dzisiaj tutaj sobie polecimy. Oje, dwóch morderców, dwóch detektywów. I kto się okaże być tym złym ufolutkiem?
Oh yes. Żeby to nie był Mishimi.
<laughs> Dlaczego będziesz złym ufolutkiem?
Mam nadzieję, że nie będę.
A, dobra. O nie, i to nie byłeś ty. Zginąłem jako pierwszy, naprawdę.
O nie.
Super.
<laughs> Od kogo? O nie, to ktoś tu.
To jest taka blond dziewczyna w niebieskiej znaczy w niebieskim ubranku i jakiś biały gościu z pelerynką czarną z fioletowymi wzorkami.
Fioletowe i białe.
Tak, biegają koło siebie.
O tutaj detektyw zginął.
No, uwaga, rozdzielili się.
Daj mnie ten łuk.
Czekaj. O, tak, to jest morderca to. Dobrze, dobrze, idź tam, idź tam, idź tam. Ty, ale my to zrobimy, słuchaj.
Gdzie? Do góry? Do góry?
Nie, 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 on tam dookoła biegał. Dobra, nie, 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 to nie oni, to nie oni, to nie oni, to nie oni, spokojnie. Dobra, tędy lecisz, to będę patrzył, czy on będzie biegł.
Dobra.
Dobra, droga wolna do przodu.
Lecę, lecę.
Dobra, on jest w tym głównym lobby, w holu. O, dobrze, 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 wbiegaj, wbiegaj, wbiegaj.
Idzie?
Dobra. On jest za schodami, teraz biegnie w stronę tego środka. Oj, dobra, będzie, uważaj, celuj, celuj, już celuj, już celuj, bo on na ciebie leci. No właśnie, zanim biegniesz, to on, ten biały, ten biały. <gasps>
Nie! Nie trafiłem w niego, tylko w tego drugiego!
O nie!
O nie! On jak unlucky.
<laughs> No cóż. <laughs>
Musiał podejść, no. <laughs> Ajajaj.
No cóż, po prostu. Pan Paweł.
Pan. Ale jeden frag był.
Ojej!
Na szczęście.
Hehehe. <laughs> Ale kurde no.
Jeden kill wszedł.
Ale dobrze, dobrze tobą sterowałem, że tak powiem. <laughs> Gdzie kogo bić.
Tak, dobrze mną sterowałeś.
Tak. Przejąłem sterowanie nad Mishimim.
<laughs>
Ty, to brzmi jak clickbait, który się nie sprzeda.
No nieźle.
<laughs> No masz?
To i spadłem jeszcze.
Tak bym zdecydowanie tobą nie sterował. <laughs>
<laughs>
Dobra, ja ci zaraz powiem, kto to taki zły i niedobry. Chyba że mi powiesz, kto jest detektywem.
Break.
Jak zobaczysz.
Powiem ci, że nie wiem.
<clears throat>
Niestety powiem ci, że przykra sytuacja. Jestem innocentem.
Jak to się stało?
Ja nie wiem.
To...
Po raz kolejny.
Czekaj, widzę mordercę, widzę mordercę.
<clears throat> Kto to, kto to, kto to? Powiedz, powiedz.
Na tabie BGB Julie 8.
Ej, zmieni mapę.
I zmienili mapę.
Tak?
No do portu zapłynął statek. Zawinął za ten coś tam.
Okej.
I nie ma takiego dookoła przejścia na tej wodzie i...
No widzę, widzę, widzę.
Luz.
No i pan Paweł. Właśnie strzeliliśmy.
Czyli mówisz, że detektyw z ciebie? Nie. Kto jest zabójcą? Kto jest zabójcą?
BGDB Julii 8.
B, G, D, B, D, B, D, B, D, B, D, B, G, B.
B, D, B, D, B, D, B, D, D, D. No masz?
O, jest, widzę, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. B, B, B.
Nie mam łuku.
No masz? To uciekaj.
Ale widzę w sensie na tabie, chodziło mi.
Aha.
<laughs> Dobra, a to teraz jest góra w ogóle otwarta. Górą można chodzić.
No sobie.
A to oni po prostu zmienili, chyba kiedyś tak było, czy nie?
No tutaj dało się wchodzić kiedyś na górę i później zmienili tą mapę i później chyba teraz też znowu zmienili.
No właśnie. Teraz z powrotem.
Takie bajery.
Tak, żeby się nie nudziło. Gdzie ta Julia?
O, masz mordercę obok siebie.
Tutaj.
Przegrałeś, umarłeś. Dziękuję. <laughs>
Zabiłem, halo.
No i brawo, i wygrałeś.
Halo, co się stało?
<laughs> Co się stało?
Co? O co chodzi?
No już. Co ty?
Już? Tak już?
Co ty?
Tak o?
Tak hop i już.
O. No to fajno.
Miałeś final killa. Także razem się załapaliśmy na jakiegoś killa tutaj.
Final kille.
<laughs>
He. To teraz dwóch morderów.
No, to było dobre. Albyśmy ich...
Ale oczywiście nimi nie będziemy.
Nigdy w życiu nam się nie uda. Chyba żebyśmy ciągle grali tak sobie cały dzień zrobili w Murder Mystery i w końcu jedną rundę by nam się udało.
<laughs> Tak? I wtedy byśmy nagrali. <laughs>
Takie rzeczy by były. I byśmy zginęli od razu na samym początku.
No. <laughs> Tak detektyw od razu tak, on tak po prostu strzela po każdym, akurat my byliśmy i tak.
<laughs> O nie, aż spadł.
<laughs>
Ale trafiali się tacy, którzy, wiesz, idzie sobie taki detektyw i tak, o, to ty na pewno i strzela, nie?
No.
<laughs> Takie dziadeusze.
Ty, ale powiem ci, że ja naprawdę... Leć, leć, leć.
No.
Dobra, nie. Naprawdę fajnie mi tutaj drop golda mam.
Ja też mam bardzo fajne, mam całe, o, już dwie sztuki, <laughs> słuchaj.
<laughs> No to ja mam, jakbyśmy połączyli siły, to byśmy mieli 11. <laughs>
No masz?
O, ja już mam 10.
O ty.
Teraz tylko kto to jest? Kim jest morderca?
Patrząc na moje dzisiejsze tutaj gierki, to zaraz ci powiem. <laughs>
<laughs> No nieźle. No nieźle.
Aha, stun tyle co. Chyba.
Już wiem. Jezus jest zabójcą! Już nie jest. <laughs>
Oh my god, co się porobiło? Jakieś fanfiction poleciało normalnie. O!
No centralnie.
Kurde, Jezusa zabił.
Jezus.
<laughs> Zobacz. OMG, halo, nie. Stop. Stop.
No nieźle.
Ta gra jest zła, ja wychodzę.
<laughs>
O, po drugiej stronie detektyw padł.
To trzeba spadać stąd.
Szary gościu, szary gościu, szara bluza gościu.
Dobra.
Ty, tam jest dwóch detektywów padło.
Trzeba... Serio? O kurde.
Tak, i to nie jest szary Steve. Czy to jest szary Steve? Weź mnie uderz. Nie? Okej. Okay. <laughs> Bez kitu szary Steve.
Dobra. Czyli nie szary Steve, ale szara bluza, dobra.
Tak, tak, tak. Jakiś szary typek taki. <laughs>
Jaki odcień szarego? <laughs>
Chyba cię grzeje. W papę. <laughs>
Przydałoby się mi 5 złota jeszcze. O, widzę, a nie, to szary Steve.
Szary Steve'ek farmę miał.
I ja, o.
Szary Steve poległ.
Wiem, widziałem od kogo.
Gdzie ten szary typ?
Dobra.
Gdzieś on tu był?
U góry był, u góry był.
Tu biegnie jakiś szary typ, ale to nie...
Dobra. Szara bluza, czarne włosy.
Już nie wiem, który szary typ. Tu kilku szarych typów widzę.
Chyba czarne. Ej, bez kitu kilku jest. Ej, ej, ej.
Ty, halo, pogubiłem się, halo. <laughs>
Teraz który to? Ratunku!
O nie, ktoś napisał, że jestem mordercą.
<laughs> Jesteś mordercą.
He has green eyes.
Na pewno jest dzień mordercą.
Jest. Nie! <gasps> Strzeliłem, ale nie trafiłem w niego. God damn it. God damn.
Uratowałem ci plecki. Znaczy w sumie pomściłem cię, że tak powiem.
<laughs> To mu napisałem.
<laughs>
<laughs>
No to nieźle.
Pomyśli, że umarłem przez niego, nie?
<laughs>
Czy coś. <laughs> A tym razem tu spadłem.
Ej, ale ten, powiem ci, że już graliśmy tą mapkę i to jest ta zmieniona.
Hmm? Tak, graliśmy. Jup, jup, jup.
I ja bym kampił u góry.
Tam gdzie wtedy?
A nie, bo trzeba najpierw złoto zebrać, no tak, zapomniałem.
No tak.
<laughs> Never mind. Moja taktyka nie wypaliła.
<laughs> Always mind.
O, oj, oj, oj. Zabrał złoto.
No i dobrze. Jak gorączka złota, to gorączka złota.
Nie! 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 Nie!
O, jakie typy zostawili mi złoto. <laughs> Janusz alert.
Uff. Uff.
Zaraz padnę z tego wszystkiego, bo mam za dużo złota.
Żyję. A ja spadłem do wody przez przypadek.
Okej.
To wiesz, wszystkich obserwuję, którzy koło mnie się kręcą, jakbym na mordercę trafił czy coś, nie?
Dobra. <laughs>
You know? You know?
I know.
O, mam jakiegoś trupka i chyba jestem... Nieżywy? Nie, ja żyję, dobrze.
<laughs> Ja żyję, czy ja nie żyję?
Żyć czy nie żyć? Oto jest pytanie.
<laughs> No, ten tego. Nie! Gościu z patykiem jest mordercą.
A jak on wygląda i się zwie?
Ma złoty hełm i jest kolorowy. Ma takie brązowe...
Kolorowy złoty hełm, słuchajcie, szukamy go.
Ma diaksowy hełm ma.
Diaksowy czy...
Tam, diaksowy hełm, tam naprzeciwko, widzisz?
<gasps> Widzę. O nie, on tu wejdzie. O nie, strzeliłem. Uciekam.
Aaaa! Rzucił! Obok mnie!
Obok też mnie, uciekam. O nie! O nie, drugi morderca tu był.
O nie, rzuca! No, znowu rzucił.
I to był drugi morderca, jakiś biały.
Tak?
Cały na biało drugi morderca.
O nie.
Nie wiem, czy cały na biało, nieważne. Zabiłeś tamtego?
Nie, ja nie mam łuku. <laughs> Dobra, już mam.
Okej. Ja nie wiem, co tu się wyprawia, ty. <laughs> Halo, co tu jest?
O co chodzi? <laughs>
Wszyscy w niego strzelają, ty.
Bow has drop.
To jesteś mordercą? Tak, drugi to jest taka dziewczyna, słuchaj. Z różową pelerynką i ma nick Oathic.
O. O, a dobra, chyba już wiem. No widzę.
No, dokładnie tak.
Łuk detektywa.
Dokładnie tak. I ma normalny, zwykły mieczyk, także...
Musi być klacz.
Uważaj, uważaj, uważaj.
O nie!
Jakie kombo typów masz? Uważaj, gonią cię teraz. To jest dwójka morderców.
Jak?
<gasps> Nie.
Co? Nie trafiłem? Oj, z góry. Nie. Ajajaj.
Dobra.
Nie, to przez ten ping chyba. To wszystko przez ten ping.
Stuwa, bo tutaj mi się jego już dzisiaj dwa razy wywaliło, jak nagrywamy. Także no.
<laughs>
<laughs> Jak nic. O, kim jesteś?
Uuu. Uuu.
<gasps> Jesteśmy detektywami!
Zobacz na czacie. Haha.
OMG!
Au. Ha.
Ale
Gdzie jesteś? Trzymajmy się razem.
chillowo na górze. O, jestem obok ciebie.
O, dobra, uważaj, bo tam może być morderca.
Teraz wiesz, jak...
Bo oni tamten gościu coś się tak dziwnie patrzył.
Dobra, musimy lukać, musimy lukać.
Dobra.
Lucky Luke. Czemu nie byliśmy mordercami razem?
No.
To byłoby epickie.
<laughs> Detektyw spoko, ale mordercy... No.
No, nie wiem, gdzie jesteś.
Ja dalej w tym samym miejscu w sumie.
O, okej. To ja im złoto zabieram.
O nie, morderca!
Gdzie? Co? Jak?
Nie trafiłem. Jakiś taki różowy gostek.
Oh my god, mam drugiego mordercę. Ma głowę taką w tęczę.
O nie.
W tęczę.
Głowa w tęczy, ale się fokusują na ciebie, kurde.
Ty, i fioletowy, i fioletowy. Cały fioletowy typ i drugi z głową tęczową. Strzela w twoją stronę ten fioletowy.
Oho.
Ma kość.
Tak?
Tak, tak, tak.
Fioletowy?
Cały fioletowy. Tak, tak, tak. Pa, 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 pa na niego.
Jak on nie dostał? Halo. Halo, policja.
Pink, pink, pink. O, leci, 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 leci. Dobrze.
Zginął, dobra.
Dobrze. Ten statue nawet go na tabie nie ma, lols. Jakaś nakładka była chyba hypixelowa. Kurde, no.
I drugi głowa tęcza, tak? Głowa w tęczy.
Tak, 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 tak. Tylko go muszę jakoś wylukać, gdzie on jest. To wtedy będę wiedział, kim on jest. O, tutaj jakaś padaka idzie.
Może na dole.
Tak, bo na dole coś poumierali.
O, łuk has dropped.
A. Mój łuk. <laughs>
<laughs> Uwaga.
No chyba na górze się biją.
To ja lecę na górę.
Chyba, nie wiem. Czekaj, bo nie chcę ci jakiegoś fejkowego teraz infa sprzedać, że
Spoko. Może zeskoczyli tutaj.
Talon tu porobił. Tak, ma tęczową głowę, dobra, jest na górze.
Ulala. Ale rzeźnia.
Jest na górze, tylko nie wiem, kto to jest.
Tęczowa głowa.
Ma skin generalnie Alexa, ale ma taką tęczowego slajma na głowie.
Ksualo?
O, tak to powiem.
A, czyli nakładkę.
Dobra, nas jest na samej górze. I się kręci w kółko. No teraz idzie do balkonu, nie, jest w pokoiku.
Dobra, ja muszę znaleźć schody.
Wyszedł, idzie na balkon, ten, taki wiesz, że można zlecieć.
Dobra.
Dobra, wrócił na lobby, jest...
Mhm.
Kurde, nie wiem, przy windzie. <laughs>
O, widzę, widzę, widzę.
No to on, to on.
Dobra.
Tak, dokładnie, uważaj, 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 uważaj.
Dobra. Ua!
<laughs> No nie.
Myślałem, że on zszedł, kurde.
No.
A on się zatrzymał.
No nic.
No dobra.
No nic. I tak przegra, słuchaj, i tak przegra.
No to nic.
Dobra. Długo nie graliśmy. Pogramy dłużej, to powygrywamy więcej, nie?
Tak jest, tak jest.
<laughs> Tak.
Dokładnie. <laughs>
Także co, my wam bardzo dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie, dawajcie, wbijajcie na kanał Myszmiego, który jest oczywiście w opisie. No i ten. Jutro jakiś odcineczek tutaj wleci, kolejny. Pamiętajcie, subujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. O.
Tak jest.
Dwa razy sub, jak klikniecie, to wtedy jest unsub.
Ha.
Dlatego tak nie róbcie.
<laughs>
<laughs> Dobra. Także ten. O, kolejny detektyw padł. Nie, on po prostu, on ma jakieś haksy, słuchaj. <laughs>
No to dlatego przegrałem.
Tak, haks. W każdej rundzie mieliśmy haksy jakieś. 100%. True info.
No.
True info. Dobrze, dobrze. Dobra, to tyle. Na razie i cześć. Hej, hej.
Pa, pa.
<laughs> Cześć.